Cześć kochani! Zapraszamy Was do wspólnego czytania książeczek z serii Mała dziewczynka. Dzisiaj przeczytamy o Lili, która bawi się lalką. Scenerię z modeliny wykonała Christelle Magdijean. Pomysł Nathalie Bellino. Tekst Emily Beaumont. Lila bawi się lalką. Lila bawi się lalką. Gdy jest słonecznie, wozi ją w wózeczku po parku. Razem z nią spacerują dwa małe kotki, Leon i Laleczka. Posłuchaj, jak śpiewają ptaszki, mówi Lila do swojego dziecka. Spójrzcie, tu są ptaszki, które pięknie śpiewają. A tu Lila razem ze swoim dzieckiem, które wiezie w wózeczku. W wózeczku jest misio i Lala. Lila założyła Lali śliniaczek i wygodnie usiadła. O tu, w fotelu. Cicho, moja mała, przestań płakać. Oto twoja butelka z mlekiem. Hmm, nie jest za gorące. Pij powoli, a potem poczekamy, aż ci się odbije. Spójrzcie, Lila karmi lalkę butelką. Obok fotela, na którym siedzi Lila, siedzi misio. A tu pręży się kotek. W pokoju Lila ma też krzesełko do karmienia i kuchenkę, na której gotuje. Czas na kąpiel. Lila wszystko przygotowuje i sprawdza, czy woda nie jest za gorąca. Mówi czule do swojej lalki, wkładając ją do wody. Nie bój się, moja mała. Podczas mycia mama trzyma twoją główkę. Tutaj Lila trzyma główkę Lali. Lala jest w wannie i bawi się gąbką oraz kaczuszką. A tu termometr, którym sprawdza temperaturę wody. Lila ma naszykowany ręczniczek i śpioszki dla Lali. Kotek się przygląda tej kąpieli. Lila zmienia mokrą pieluszkę, bo dziecko zrobiło siusiu. Już po wszystkim. Jesteś teraz czysta i sucha. Zobaczcie, w pokoju jest szafa z ubraniami dla Lali. Są też buciki, jedna, druga i trzecia para.
Lila kładzie lalkę spać i nakręca wiszącą pozytywkę. Kołysze lalkę, mówiąc: Ciii, zamknij oczka, moja mała, teraz trzeba spać. Spójrzcie, Lala śpi w łóżeczku, a kotek leży tuż obok. Pytania Lili. W czym wożę moją lalkę? W wózeczku. W czym daję jej mleko? W butelce. W czym kąpię lalkę? W wanience. Co gra nad jej łóżeczkiem? Wisząca pozytywka. Dlaczego muszę zmieniać pieluszkę? Bo lalka zrobiła siusiu. Ty także możesz się bawić z Lilą, czytając książeczki razem z nami. Zapraszamy. Do zobaczenia. Pa!